Mój kaptur jest już tutaj zrobiony, zobaczcie, do momentu, aż mam dodawać oczka na zaokrąglenie tutaj pod buzią, pod brodą. Ja mam zrobione dwadzieścia osiem centymetrów tu od tego miejsca, tego paska, który robiłam, a całość ma długość trzydzieści trzy centymetry, tak jak złożony jest na pół. I teraz będę wyrabiała tutaj to zaokrąglenie, które przechodzi w takie przedłużenie, taki, taką stójkę, nie stójkę, nie wiem jak to nawet nazwać, które przechodzi tu na szyję i dopiero będzie dalej robiony raglan. Także ja się biorę za dodawanie oczek i połączenie tego w okrąg. Długość tego paska, który robimy sobie, obojętnie jakim wzorem, u mnie jest w taki karbowany, robimy tak długi, jak chcemy, żeby był kaptur, pamiętając, że tu jeszcze dojdzie nam plisa. Natomiast jeżeli chcecie płytszy kaptur, można zrobić szesnaście czy piętnaście. Tutaj tą długość dla dziecka można zrobić jeszcze krótszy i stosunkowo mniej dodajemy tutaj oczek, a tu całość robimy w identyczny sposób. I teraz w jaki sposób ja dodaję oczka tu na to zaokrąglenie. Pamiętamy równocześnie, że jeżeli nie robimy z włóczki takiej ombre jak ja robię, to robimy sobie z jednego motka, a ja, żeby uzyskać jednolite przejście, tak jak tutaj w tym swetrze, w którym Wam pokazywałam, ja robię z trzech motków równocześnie. I teraz, żeby nam ta nitka nie pozostała jakby luźna, to dodaję teraz trzy oczka I teraz tak, jedno oczko dodaję z tej nitki, drugie oczko dodaję z tej nitki i trzecie oczko dodaję z tej nitki. Dodałam trzy oczka, odwracam tą moją robótkę i wszystkie moje oczka przerabiam w tym momencie na prawo. Żeby nie pokazywać Wam bez sensu, jak przerabiam same prawe oczka, to powiem Wam tylko, jak tutaj dodaję oczka i spotkamy się, jak połączę to w okrąg i wtedy Wam pokażę, jak dalej robię z tych trzech motków, robiąc w okręgu. Pokrótce, tu dodaję trzy oczka, tu dodaję trzy oczka, dodaję trzy oczka, dodaję trzy oczka, dodaję trzy oczka, dodaję trzy oczka i na środku sobie dodam oczek osiem. Także na tą chwilę pozostawiam Was z dzierganiem, z dodawaniem oczek i widzimy się za chwileczkę.